Słuchajcie, to jest moja metoda na wszelakie zaprawki na ścianach. Kiedy już na ścianie mam położoną farbę podkładową, w tym wypadku używałem farby gruntującej Greenplast. Jest ona bardzo biała. Na to zaprawki poszły z gładzi SWP, także od Greenplasta, więc tak naprawdę na ścianie nie widać do końca, gdzie te zaprawki zostały zrobione i żeby żadnej nie przeoczyć, robię to w ten sposób. Pierwsze co, zasłaniam sobie żaluzje, rolety, przyciemniam pomieszczenie na tyle, na ile się da, albo czekamy tak naprawdę nawet do wieczorka. Druga rzecz, potrzebna jest taka latareczka. Jest to moje ulubione narzędzie do robienia zaprawek. Kto ze mną współpracował, wie, że jestem pedantem, jeśli chodzi o zaprawki. I w tym momencie bardzo łatwo jesteśmy w stanie zobaczyć, gdzie mamy do zeszlifowania wszelakie poprawki, albo nawet gdzie jeszcze takie popraweczki są do zrobienia.